Ewangelia Świętego Marka uważana jest często za prostą opowieść narracyjną, pozbawioną większej głębi teologicznej. Tę tezę będziemy starali się obalić w sposób skuteczny, a czasami efektowny. Owszem, Ewangelia Świętego Marka jest świetnym materiałem na wartki film akcji, skierowany do ludzi lubiących konkret, nie tracących czasu na zbędne opisy przyrody. Ale ten thriller zawiera też w sobie ukrytą głębię. Marek w pełni ufa inteligencji odbiorcy. Z wielkim kunsztem ukrywa różne smakowite kąski, których wyszukiwanie przypomina czasem przygodę detektywistyczną. Ten markowy produkt, ten prosty tekst świetnie komentuje życie każdego z nas. Czytając tę Ewangelię, nagle odkrywamy, że możemy inaczej zrozumieć to, co dzieje się w naszym życiu, inaczej interpretujemy wydarzenia, które przytaczają się przed naszymi oczyma. Nagle odkrywamy, że wiemy, o co walczymy. A z drugiej strony jakiś pokój, poczucie sensu, narastająca świadomość, że żyjąc biorę udział w czymś ważnym. Zatem otwieramy wyprzedaż markowych produktów. Zapraszam na film akcji pełen nieoczekiwanych zwrotów, zaskakujących zakończeń. W najbliższą środę i zawsze w środę, zawsze o godzinie 15 premiera kolejnego odcinka i wszystko na portalu 2ryby.pl. W internecie znajdziecie na pewno.